Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jest 22 marzec 2020 rok. Tematem tego nagrania będzie, jak w bardzo skuteczny sposób uporać się z trutówkami w rodzinie. Teraz na wiosnę, obserwując filmy na YouTubie, wielu pszczelarzy ma problem z tymi trutówkami. Niektórzy są wielcy pszczelarze, mają może ponad setkę pni, a mimo to w bardzo nieudany sposób książkowy próbują się dobrać do tych trutówek. Jednemu z nich napisałem komentarz, jak po prostu z trutówkami się najlepiej rozprawić, to mi ten komentarz zablokował. Nie wiem, czy mu zależało na tym, żeby inni pszczelarze się o tym nie dowiedzieli. W ten sposób mi komentarz zablokował, że ja na swojej stronie mogłem go widzieć, a na innych stronach się nie wyświetlał, mimo że ja już mam prawie 60 ileś tam lat, a to był młody człowiek, nie ze mną takie numery można robić. Proszę Państwa, na czym polega metoda, jak wykolegować trutówki? No, na pewno nie jeden pszczelarz to stosował, ale ja na tę metodę sam wpadłem. Też walczyłem z trutówkami tradycyjnie, przenosiłem ul, trzepałem, ale to wszystko wracało. Nie odnosiłem żadnych spektakularnych sukcesów w tej dziedzinie. W końcu zacząłem używać rozumu i inaczej to zrobiłem. Załóżmy, że w tym ulu mamy pszczołę trutową. Ten ul przenosimy na inne miejsce w pasiece, na ten ul wstawiamy, na to miejsce wstawiamy inny ul z ramkami. I coś, tylko pszczoły musi być w miarę ciepło, żeby pszczoły latały. Temu ulowi dajemy deko syropu, cukrowego, żeby ich pobudzić do latania. I wszystkie lotne pszczoły przylatują na stare miejsce i wchodzą do tego ula. W tym ulu będą ramki i matka w klateczce. I w tym ulu będzie pszczół ubywało, tu będzie przybywało. I tak z tego sytuacja się rozwija, że tutaj trutówką w końcu zostanie mało tych pszczół, karmicielek. No i one przestaną być karmione tym mleczkiem pszczelem, pokarmem do matki. Zostaną zwykłymi pszczołami i też przylatują do tego ula. Ale teraz, proszę Państwa, jak przygotować ten ul? Można ten macierzak, jak można przygotować do tego, żeby te ramki były odpowiednie. Po prostu w tym ulu macierzaku Na starym miejscu, proszę Państwa, wyczepujemy z paru ramek pszczoły. Te ramki zabieramy do transportówki puste bez pszczoły i następnie dopiero ten ul przenosimy. I te ramki zabrane z macierzaka wstawiamy tu, uzupełniając resztę ula pustymi ramkami. No i tak jakbym powiedział, w bardzo prosty sposób, trutówki wszystkie zostaną w macierzaku, na nowym miejscu, tam będą sobie mogły ułożyć swoje życie, a rodzina zasadnicza pszczoły zostaną bez tych trutówek, matka zostanie chętnie przyjęta. No i tym ujęciem, tymi żalami będę kończył to nagranie. Jeśli Państwo uważacie, że to jest fajna metoda, będziecie to stosować, to proszę dać wyraz temu palcem do góry pod nagraniem, żebym wiedział, orientował się, czy w ogóle takie coś tworzyć, takie myśli poruszać, bo na pewno wielu pszczelarzy to zna, ale nawet sobie nie zdaje sprawy, jaka to jest cenna wiadomość do tych pszczelarzy, którzy się z tym problemem nie spotkali, a to każdego pszczelarza w każdej porze roku może to spotkać, że w ulu zobaczy tam jajeczko w komórce, tam jajeczko w komórce bez matki. Bo z kolei trutówki, to ich jest wiele w ulu, a matka trutowa to jest strutniała matka pszczela, normalne. To nie jest wielki problem, bo ona odszuka lub pszczółki tam wyczepie gdzieś tam 100-200 metrów od pasieki i z reguły ona nie powinna wrócić, ale czasem lubi wrócić. To się zakłada kratę ogrodową na wylotku i się ją łapie na wylotku. No i tym ujęciem, tymi dywagacjami serdecznie się z Państwem żegnam.